Cześć, zapraszam Was na nowy, mały teścik, w którym zobaczymy, jak ma się wskazanie wskaźnika paliwa w aucie do faktycznej ilości paliwa w baku. Jak widzicie, mam <clears throat> zapaliła mi się już jakiś czas temu rezerwa. Komputer pokazuje, że zostało mi czterdzieści pięć kilometrów do, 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 do pustego baku. Czyli teoretycznie powinno w baku zostać jakieś no góra cztery litry. Tak, spalanie widzicie siedem, bo dopiero ruszyłem przed chwilą, jak mówiłem wielokrotnie. Na początku to spalanie zawsze jest yy, największe. Yy, no i widzicie, w baku powinno zostać około czterech litrów, tak? Yy, no licząc nawet, że wiadomo, ten komputer zawsze jakieś tam przekłamanie ma, no to powiedzmy, że z osiem dziesięć litrów może. Bak ma tutaj litrów, no widzicie też przebieg od razu, czterdzieści sześć tysięcy prawie już kilometrów przejechane, czyli już kilkanaście tysięcy kilometrów zrobiłem. Eee, w każdym razie to przekłamanie zawsze jakieś tam jest, no to możemy właśnie przyjąć, że no powinno w tym baku zostać nie więcej niż dziesięć litrów. Bak w tym aucie ma litrów, yy, bak w tym aucie ma litrów ile? sześćdziesiąt osiem. No i zobaczymy, ile wejdzie. Odkręcamy klapkę. sześćdziesiąt osiem litrów ma bak, to powinno być nie więcej niż dziesięć, no to przynajmniej te pięćdziesiąt siedem osiem litrów powinno wejść, prawda? No i zobaczymy, jak to w rzeczywistości wyjdzie. Wsadzamy, włączamy i blokujemy. No i dobra, patrzymy. Na razie sześć litrów, no ale wiadomo, tankowanie chwilę trwa. I zobaczymy, ile wejdzie. Sam jestem ciekawy. No powiem Wam, że chyba pierwszy <laughs> raz mi się zdarzyło w sumie, żeby mi się zapaliła rezerwa. Yy, wcześniej no to zawsze tankuję, jak mam tam jeszcze te ćwierć baku, nawet trochę więcej niż ćwierć. Yy, no to zawsze właśnie się dziwię, że tego paliwa jakoś mało wchodzi. Także szczerze mówiąc, wątpię, żeby wyszło, weszło chociaż pięćdziesiąt. No ale to no zobaczymy. <laughs> Weszło już dwadzieścia sześć. No ale wiadomo, to czterdzieści parę wejdzie na pewno. Zobaczymy, czy wejdzie chociaż pięćdziesiąt. A może wejdzie więcej, może się mylę. No zaraz sprawdzimy.
trzydzieści pięć. Przy okazji mogę wam ciekawostkę sprzedać taką, że zdarzyło mi się ostatnio przewozić właściciela Sieny, takiej samej, rok młodszej w wersji Limited, ja mam X L E. Gość ma wersję Limited, jak zobaczył moje spalanie, to mówi, to naprawdę jest pana spalanie? Pan żartuje chyba. No i zrobiłem mu małe szkolenie, bo właśnie nie mógł wierzy-, uwierzyć, jak to możliwe, że takie mam małe spalanie, tam akurat pięć litrów miałem. I powiedział, że no, jeżdżę normalnie, tak samo jak on, a on poniżej siedmiu nie schodzi, także był w szoku. No zobaczcie, pięćdziesiąt trzy przecinek siedem, no niecałe pięćdziesiąt cztery litry weszły. Czyli w baku jeszcze jest osiem plus sześć, tak? Czyli czternaście, ponad czternaście litrów. No to przekłamanie dosyć spore, przyznacie, bo yy, czternaście, tak? Ponad czternaście litrów. No to na czternastu litrach to ja prawie trzysta kilometrów zrobię. A komputer wskazuje, że jeszcze na czterdzieści pięć, jak widzieliście, także yy, no nie wiem, jak jest w innych samochodach, ale pamiętam, że to przekłamanie na przykład w Aurisie yy, też było spore. Nie wiem jak duże, też na pewno duże. Nie wiem, czy aż tak duże. No ale to macie, yy, macie taki, yy, macie taką informację, że jak wam się zapala rezerwa, to nie trzeba od razu panikować. Jeszcze na pewno spokojnie do stacji dojedziecie, choćby i do niej sto kilometrów, albo i dwieście było. Trzymajcie się, pozdrawiam.